Poranna rolka przypomniała mi, jak to w liceum mieliśmy taką brygadę. Było nas czterech. Wszędzie łaziliśmy razem. Mieliśmy swój styl i w ogóle byliśmy cool. Przynajmniej tak mi się wydaje teraz, z perspektywy czasu. Rafał, Tomek i dwóch Bartków nas było. I mieliśmy długie włosy, bródki, nosiliśmy glańcoki, <clears throat> wojskowe kurtki i tak dalej. I właśnie ten występ podczas... No, robiliśmy różne rzeczy w ogóle, jak trzeba były dni języków obcych, no to my dawaj, gitara i przebraliśmy się za jakichś żołnierzy w hełmach, w ruskich czapkach, jakichś dziwnych spodniach i śpiewaliśmy piosenkę Kazika w języku angielskim. I razem łaziliśmy na wagary i piliśmy pierwsze wina, paliliśmy papierosy i tak dalej. I jak graliśmy w tym Macbecie, to właśnie sztylet to Tomek dał Rafałowi, bo Rafał był Macbethem, a Tomek dał Rafałowi bagnet, prawdziwy bagnet, bo to kolekcjonował militaria, kolekcjonuje nadal. I ten bagnet miał za paskiem. No i my w liceum chodziliśmy w ciapkach. Nie, że tam trampki czy jakieś obuwie, tylko mieliśmy po prostu zwykłe ciapy, tak jak w domu. Taki był wymóg. No i on na tej scenie stoi i Rafał miał 1,90 m czy 2 metry. W takim czarnym golfie, w berecie i tutaj, bo cię dźgnę, królu, o. I ten bagnet mu z zapaska wypadł i wbił się w podłogę, w scenę i tak brzdęk, tyle w ogóle od palucha i <laughs> straciłby palucha. A wołał mnie, bo byłem tą czarownicą Zofią, to wołał mnie: Zosiu, Zosiu, Zosieńko, Zofiu, Zofiu. A ja mówię, co on gada, jaka Zofiu? I w ogóle nie mam, bo się śmieję za scenium, za kotarą i nie mogłem wyjść ze śmiechu w ogóle. O tak, liceum to chyba fajne, znaczy chyba, no moje to były ulubione czasy w ogóle, liceum było super. Jeździłem na motorze, no właśnie motory mieliśmy, ja i Rafał i jeździliśmy po lasach tymi motorami. Tomek też potem miał SHL-kę, no kurde, jakieś biwaki, ale mi się czasy przypomniały. Jakby mi Leszek nie kazał kręcić tych filmów do internetu, co je kręcę, to w ogóle naprawdę dużo rzeczy by mi się nie przypomniało, bo teraz to tam gmyram, gmyram w tej pamięci w ogóle, żeby dobyć z czeluści, bo niektóre rzeczy wyparłem w ogóle, nie chciałem pamiętać. O.